W Katowicach podsumowano realizację ogólnopolskiego programu Fundacji Jolanty Kwaśniewskiej Porozumienie bez barier pod nazwą Oswajanie starości z projektu Wodzirej. To program innowacyjnych działań ułatwiających w miarę normalne funkcjonowanie w życiu po pandemii osób 60+ mieszkańców Katowic.
Samotność jest zjawiskiem, które zawsze towarzyszyło nam. To nie jest coś, co pojawiło się po pandemii, ale oczywiście, że nasilenie tego zjawiska jest znacznie większe. Wiadomo, że konieczność izolowania się spowodowało, że osoby, które tak czy inaczej bardzo dużo czasu spędzały samotnie, zostały jeszcze odłączone nie tylko od rodziny, od bliskich, ale od sąsiadów, od przyjaciół, od możliwości wychodzenia. Tak, to jest gigantyczny problem, który zawsze był sygnalizowany przez osoby starsze. To, co im najbardziej w życiu doskwierało, to samotność. Ta samotność w tej chwili rzeczywiście stała się problemem międzypokoleniowym. To nie dotyczy tylko i wyłącznie tej najstarszej grupy naszego społeczeństwa. Stąd rozpoczęliśmy świetny projekt, który nazwaliśmy projekt Wodzirej. Chcemy bardzo, aby po-covidowo te więzi społeczne, które zostały tak bardzo nadszarpnięte, odbudowywać. I w związku z tym to jest projekt, który budzi nasze mózgi po covidzie. Mamy fantastycznych wykładowców, którzy pokazują, jak można w różny sposób nasz mózg aktywizować. I następna część naszego projektu to jest właśnie budowanie od nowa tych więzi w rodzinie, na naszej klatce schodowej, na naszym osiedlu, w naszym mieście, w gronie znajomych, przyjaciół. Musimy przypomnieć sobie, jak kiedyś całkiem nieźle umieliśmy funkcjonować, a w tej chwili to jest taki towar deficytowy, więc musimy dbać o to, żeby te relacje budować czasem od zera. Pierwszy taki program pilotażowy zorganizowaliśmy dla Warszawy. W tym projekcie wzięli udział przedstawiciele wszystkich 18 dzielnic warszawskich i z ogromną przyjemnością zobaczyliśmy, jak ten projekt fantastycznie funkcjonuje.
Zebraliśmy opinie uczestników i bardzo cieszymy się, że ja mówię, że to jest takie sianie ziarna, że tego, czego Państwo się tutaj nauczą, to co usłyszą, mają w swoich małych ojczyznach, gdzie funkcjonują, dalej prowadzić. I to jest takie sianie ziarna. To, co nas najbardziej cieszy, to spośród 18 osób 5, które brało udział w naszych zajęciach w Warszawie, już prowadzi te projekty w swoich własnych dzielnicach i mam nadzieję, że podobnie będzie w Katowicach. Niektórych takich bardzo prostych zasad, dzięki którym możemy odnawiać te więzi i reaktywować także działanie naszego mózgu, nie uświadamiamy sobie, a nasi wykładowcy podpowiadają, jak to robić, żeby żyło nam się troszeczkę w tych trudnych czasach łatwiej, lepiej i przede wszystkim w jaki sposób nawiązywać kontakty z drugą osobą.
Takich projektów trochę podobnych mamy kilka. Jednym z nich jest właśnie Wodzirej, bo chcieliśmy dzięki temu projektowi wypromować i przygotować grupę ludzi, którzy mogą w swoim otoczeniu, seniorów oczywiście, którzy w swoim otoczeniu mogą być tymi właśnie wodzirejami. Czyli celem szkolenia było jakby przygotować wodzirejów, którzy w środowiskach senioralnych, a co jest szczególnie istotne w okresie tym pandemicznym i popandemicznym, będą w stanie grupować koło siebie ludzi, seniorów, doprowadzać do tego, że oni wyjdą z domu, że nie będą sami, nie będą przed telewizorem siedzieli, bo w ten sposób to te życie będzie jakby taką wegetacją. A nam zależy na tym, żeby jednak seniorzy byli taką pełnowartościową grupą mieszkańców Katowic. Fundacja Porozumienie Bez Barier, która uczestniczyła w konkursie, który przygotowaliśmy właśnie dla tej polityki senioralnej. I wybraliśmy właśnie ten projekt, bo zależało nam na czymś, co może mniejszymi pieniędzmi, ale da większy efekt. Bo jeśli uda nam się przeszkolić tych, w cudzysłowie, wodzirejów, gdzie zresztą nawet tytuł projektu jest taki, to dzięki temu przeszkoleniu ci wodzirejowie dotrą nie tylko do te szkolenie czy efekty dotrze nie tylko do tych państwa, którzy uczestniczyli w szkoleniu, ale właśnie do tych, do których ci wodzireje dotrą. Więc chodziło nam o taki szerszy zakres.
Przede wszystkim inny sposób myślenia, które chętnie będę przekazywała osobom, ponieważ również jeszcze mamy grupę konwersacji języka niemieckiego. Tam są oczywiście osoby też starsze, które no, pracę zawodową już skończyły, ale chętnie się udzielają i wydaje mi się, że zastosuję po prostu tego typu doświadczenie, które zdobyłam tu właśnie w trakcie szkolenia Wodzireja, żeby im również kontynuować dalsze te po prostu zajęcia, czy w jakiś sposób przekazywać wiedzę, którą przede wszystkim myślenie pozytywne, aktywność, Ludzi starszych, którzy niekiedy są zamknięci i no, mają oczywiście, nie potrafią wyjść z tego swojego takiego kręgu, ale jeżeli się im przekazuje w sposób taki pozytywny, to wydaje mi się, że chętnie uczestniczą w wielu zajęciach, w wielu po prostu takich programach.